Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na obiecany film o robieniu tortów, ale to nie będzie taki typowy film o robieniu tortów, jakiś taki tutorial, tylko raczej zbiór moich wszystkich rad, co zrobić, żeby Wasz tort zrobić tanio, szybko, żeby się nie narobić, a żeby efekt był wow i żeby każdy pytał, w jakiej cukierni go kupiliście i zachwycał się, jaki ten tort jest cudowny. Także co, zaczynamy. Nie wiem jak Wy, nie wiem, czy się z tym spotkaliście, ale ja na jakichkolwiek grupach facebookowych, jeżeli widzę, że ktoś pyta, słuchajcie, jaki zrobić tort, jaki robicie tort, nie mam pomysłu, podrzućcie inspirację, to czytam komentarze o tym, że są w jednym torcie 3 rodzaje mas, w różnych smakach, dodatkowo jakieś różne musy, frużeliny, koniecznie jakaś warstwa chrupiąca, w osobnym smaku tynk na wierzch do zrobienia, do wysmarowania tortu i naprawdę jest 9 przekładek w tym torcie, 8 warstw i ten tort jest naprawdę taki okazały i trudny pewnie też do zrobienia. Jeżeli ktoś potrafi, ma czas, chęci i go to pasjonuje, to jak najbardziej podziwiam wszystkie takie torty, gdzie jest właśnie tyle smaków, tyle mas i tyle wszystkich pyszności. Ja natomiast torty, które robię na wszystkie urodziny, wszystkie imprezy, które <laughs> organizuję, robię bazując na jednej tej samej zasadzie, czyli dobry biszkopt. Biszkopt pokazywałam Wam w grudniu, z jakiego przepisu nagrywam, więc zostawiam Wam link na dole. To jest mój przepis na biszkopt, na taką tortownicę 26-7 cm i on Wam wyrośnie totalnie po brzegi. Będzie bardzo wysoki. Jest puszysty, jest delikatny, jest cudowny, jest pyszny, więc to jest klucz pierwszy do sukcesu. Ten biszkopt, wiem, że już kilka z Was z tego przepisu biszkoptu robiła i Wam wyszły, więc jestem bardzo zadowolona z tego. Jeżeli byście chcieli biszkopt czekoladowy, kakaowy, bo czasami taki robię, to z tego przepisu odejmijcie 5 łyżek mąki i zastąpcie je 5 łyżkami kakao, ale dodajcie też łyżeczkę proszku do pieczenia, bo te z kakao nie wyrastają tak dobrze bez proszku, więc trzeba je troszkę proszkiem wzmocnić. Ja nie robię wielu mas, wielu przekładek. Moje torty zawsze składają się z 3 blatów biszkoptu i 2 warstw masy, gdzie jest krem na bazie bitej śmietany i mascarpone i zawsze jakaś warstwa owocowa i dodatkowo biszkopt trzeba porządnie nasączyć. I to jest wszystko, czyli warstwa owocowa, krem bita śmietana z mascarpone i tak kombinujemy smakami i tak wszystko staramy się zrównoważyć, żeby Ten tort właśnie, te wszystkie smaki się tak połączyły, żeby tort był pyszny w smaku i słuchajcie, wszyscy jak się moimi tortami zajadają, to mówią, że są jak z cukierni i padają te wszystkie teksty typowe, pyszny, domowy, taki nie za słodki, taki w sam raz, puszysty, idealny. Więc pokażę Wam właśnie ten mój podstawowy sposób robienia tortów. Z ciekawości sprawdziłam, ile będzie kosztowało zakupienie wszystkich składników i wyszło mi, że będzie to około 50 zł, ale sprawdzając te ceny, brałam pod uwagę ceny całych produktów, czyli wiecie, w niektórych przepisach jest tak, że macie użyć łyżkę mąki, to Wam przeliczają, że Was to wyjdzie 10 groszy. Ja nie, ja uznałam, że policzę, jak to jest, jak nie mamy zupełnie nic w domu, więc kupując od podstaw kilogram mąki, kilogram cukru, chociaż zużyjecie tego, wiecie, mniej, to wyjdzie około 50 zł. Jeżeli wykorzystacie właśnie mąkę, cukier, jajka, które już macie w domu czy w lodówce, to wyjdzie Wam zdecydowanie mniej, plus dekoracje, o których też Wam w międzyczasie opowiem. I jeżeli chodzi o wierzch tortu, ja przez długi czas kombinowałam, okładałam torty różnymi, nie wiem, jakieś tam rurki waflowe w koło, kombinowałam z różnymi dekoracjami naokoło, z różnymi kremami. <clears throat> A teraz wszystkie moje torty robię w takim stylu trochę naked tort. Tak to się mówi? Naked tort? Nie. <laughs> Naked cake, czyli bardzo delikatnie z wierzchu tort smaruję kremem, ale później polewam z wierzchu go też taką polewą, która spływa po torcie i zastyga i to też daje taki wizualny, fajny efekt. Więc dzisiaj robimy tort cytrynowo-jagodowy. Polecić Wam mogę jeszcze bardzo fajny tort malinowo-oreo w smaku malinowo-oreowym, czyli pojawiają się tam maliny, a w masie śmietanowej są pokruszone ciasteczka Oreo, czyli do tego kremu śmietanowego po prostu wkruszacie rozgniecione Oreo, mieszacie i już jest gotowe. Albo ciemny biszkopt kakaowy i tam już nie owoce, tylko masa kajmakowa z puszki z orzechami i też bita śmietana. I też jest cudo. Dobra, w międzyczasie Wam jeszcze dużo rzeczy opowiem. Zabierajmy się. Dobra, więc zaczynam od biszkoptu. Ja dzisiaj biszkopt będę kładła na takim podkładzie kupionym na Allegro za 3 zł. Bardzo często je wykorzystuję, bo na nich torty wyglądają jakoś tak bardziej efektownie, profesjonalnie, mam wrażenie. A to są takie tekturowe, jednorazowe podkłady. No i mam tutaj mój biszkopt. Dzisiaj wyjątkowo Piekłam biszkopt wczoraj w zasadzie w rancie cukierniczym, bo miałam tortownicę zajętą, ale jeżeli nie macie takiego rantu, to spokojnie w tortownicy też zrobicie. I ważna rzecz, jeżeli robicie tort, tak jak ja na przykład teraz na niedzielę, to biszkopt pieczecie w piątek, a to, co będę Wam dzisiaj pokazywała, robicie w sobotę. Więc ja najczęściej biszkopt piekę sobie w piątek po południu, pod wieczór i w sobotę wieczorem przekładam tort. A, ważna rzecz. Do tortu spinamy włosy, bo nie fajnie jest mieć włosy w torcie. I teraz tak, przecinamy tort na trzy blaty. Ja jakiś czas temu próbowałam przecinać tort takim nożem strunowym, ale jakoś mi w ogóle to nie podeszło. Może mam też słaby, bo mam jakiś taki zupełnie tani kupiony. Próbowałam nitką, nie lubię. Przecinam po prostu nożem na mniej więcej 3 równe blaty. I tutaj zawsze biszkopt na wierzchu ma taką warstwę, nie wiem jak to powiedzieć, taką skórkę, skorupkę. Niektórzy to ścinają. Ja to zostawiam, ponieważ ten mój pierwszy blat zawsze idzie na dno, że tak powiem, jako pierwsza warstwa tortu. Przez to tutaj mi, wiecie, też nic nie przecieka. To jest takie dla mnie zabezpieczenie, takie dno. Więc tak to ja robię. Dobra. I mamy trzy piękne blaty. Teraz, kiedy pierwszy blat mam już na mojej docelowej podkładce, tudzież talerzu, na czym robicie, to zakładam sobie z powrotem ten mój rant cukierniczy, który będzie mi to wszystko w ryzach trzymał. Jeżeli nie używacie rantu, to po prostu wykorzystajcie tą obręcz od tortownicy i ją po prostu ciasno na biszkopcie zamknijcie. No i teraz tort nasączamy. Niektórzy nasączają alkoholem, ja alkoholowych tortów nie lubię, bo alkohol to ja lubię czasami pić, a nie spożywać. Nie lubię słodyczy żadnych alkoholowych, więc ja zawsze nasączam wodą. I to może być w zależności od, znaczy płynem, może tak powiem, w zależności od tego, co lubicie. To może być po prostu woda z rozpuszczonym cukrem. To może być jakaś, słuchajcie, herbata. Pamiętam, że kiedyś robiłam taki tort na Wigilię na ciemnym biszkopcie, nasączony herbatą taką zimową, kardamonową, z powidłami śliwkowymi, z żurawiną.
Więc to może być na przykład to. Uważajcie tylko na wszystkie herbaty takie na bazie herbat malinowych, hibiskusowych, wszystkie takie czerwono-owocowe herbaty, bo one po jakimś czasie przebarwiają tort na tak sino-niebiesko i to wygląda brzydko. Także mocno nasączam, jak widzicie, prawie pół szklanki na jeden blat. Sprawdzam dłonią, czyste dłonie, albo jeżeli macie fobię, nie dotykacie jedzenia, to rękawiczki. Ja nasączyłam dzisiaj wodą z cytryną. I to jest bardzo fajne, że jeżeli tylko uważacie, że będzie to dobrze współgrało ze smakiem na przykład owoców, na które się zdecydowaliście, to polecam właśnie czy wodę z cytryną, czy wodę z sokiem z limonki, bo taki cytrynowy tort jest bardzo orzeźwiający, przełamuje fajnie słodki smak i no wszyscy będą mówili, że dobry, taki nie za słodki. Teraz słuchajcie, przechodzimy do masy. Masę zrobiłam wcześniej, bo ja zawsze robię wcześniej sobie, żeby ona już stężała w lodówce. Można było od razu użyć rękawa cukierniczego, ale już mi się go nie chce wyciągać. Masa to są dwie śmietanki trzydziestki ubite z 4 łyżkami cukru pudru i jedno opakowanie mascarpone. Śmietankę mocno schłodzoną z cukrem pudrem ubijacie na sztywno i kiedy jest ubite, zmniejszacie obroty miksera, dodajecie mascarpone i macie sztywny, fajny krem. Jeżeli nie macie doświadczenia z kremami, jeżeli robicie torty pierwszy raz, obawiacie się, Wam nie wychodzą, to żaden wstyd i żadna ujma dodać do tortu, słuchajcie, do takiej masy taki śmietan fix. To się kupuje w takich małych saszetkach i to po prostu Wam usztywnia masę. Dzięki temu będziecie mieli pewność, że Wam tutaj nic nie wypłynie. A pamiętam, że w moich pierwszych tortach ja się zawsze bardzo stresowałam. Co chwilę zaglądałam do lodówki, czy tam <laughs> nic nie wypłynęło, czy się nie rozpuściło i czy jest wszystko ok. I tutaj wykładam tylko, jak widzicie, brzeg, żeby on później, kiedy już zdejmiemy obręcz, żeby tutaj była widoczna tylko ten krem śmietanowy, a żeby była niespodzianka, co tutaj się będzie kryło. A już Wam pokazuję, co mam przygotowane. A to, co mam dzisiaj przygotowane, <laughs> nie wygląda apetycznie. Teraz to są, słuchajcie, jagody. Tutaj jest 200 gramów mrożonych jagód, które podlałam odrobiną wody. Dodałam 2 łyżki cukru, zagotowałam i kiedy już to było zagotowane, to rozpuściłam w połowie szklanki wody 2 łyżki skrobi ziemniaczanej i z tego Wam wychodzi właśnie taki gęsty kisiel, mus. Nie wiem, jak to się nazywa profesjonalnie. Po prostu pyszne, pyszne jagody. Ilość cukru dowolna, na każdym etapie próbujcie wszystkiego. To jest bardzo ważne, żeby Dostosować do Was stopień słodkości, ale zawsze lepiej jest, żeby to było trochę mniej słodkie niż za bardzo słodkie. I jeżeli szukacie zamienników na jakieś torty wegańskie, czy czego użyć zamiast cukru, nie wiem, zamiast jajek, tak dalej, no to ja tu niestety Wam nie podpowiem, bo nie mam doświadczenia. Ja jeżeli robię torty, no to właśnie w ten sposób, więc to już musicie jakichś tam innych rozwiązań sobie gdzieś poszukać, bo tutaj Wam nie mogę pomóc, ale możecie z moich innych rad skorzystać. To przykrywamy tu jeszcze, no tak powiedzmy, dwiema, trzema łyżkami naszej śmietany, dlatego że do samych tych jagód czy innych owoców bardzo lubię używać maliny, wiśnie, a jeżeli też nie macie owoców mrożonych, to też spokojnie można użyć po prostu, słuchajcie, jakiegoś dżemu. Pamiętam, że raz robiłam Albertowi na przykład z konfiturą pomarańczową i jeszcze wtedy dołożyłam mandarynki z puszki, bo to nie był sezon na cytrus. Drugi blat ląduje. Mocno go dościskamy, szczególnie tutaj na środku, żeby się ładnie też ta cała masa rozeszła i żeby tort był równy. Znowu nasączamy. Pamiętajcie tylko, że dostosujcie ilość też nasączenia do tego, jak macie grube blaty. Jeżeli czy Wam biszkopt jakoś mega nie wyrósł, bo coś nie wyszło, albo też jeżeli Wam się ukroił tak, że na przykład jeden blat jest grubszy, jeden cieńszy, bo tak też się zdarza, no to pamiętajcie o tym, że grubszy blat bardziej nasączamy, cieńszy mniej. I na to ląduje po prostu już śmietana, na przykład właśnie w tym torcie malinowo-oreowym. A był taki dobry, że później jeszcze w rodzinie robiłam na urodziny. Nie, no miałam zamówienie po prostu od rodziny, żeby zrobić jeszcze raz ten tort. To też go właśnie robiłam, ten malinowo-oreo, bo taki był dobry, to właśnie były maliny zamiast jagód, które akurat dzisiaj dałam, a tutaj była właśnie warstwa śmietany z pokruszonymi ciastkami Oreo. Trochę, słuchajcie, rzadko mam tą śmietanę, może dlatego, że dużo gadam. Lampa świeci do nagrywania i może jest po prostu za ciepło. I ostatni blat biszkoptu, który idzie na górę, nasączam najpierw. Ale muszę sobie przygotować trochę więcej nasączenia. I teraz tą warstwą nasączoną w stronę śmietany.
Tort przełożony. Najważniejsza rzecz za nami. Kilka łyżek kremu nam zostało i to zachowamy do lodówki, bo to jeszcze zaraz wykorzystamy. Tort teraz idzie do lodówki na no przynajmniej pół godziny, żeby się schłodził i zaraz działamy dalej. Chwilę się tort schłodził, więc możemy go wyciągnąć. Delikatnie go jeszcze mimo wszystko dla pewności okrawam, żeby mieć pewność, że tu mi się nic nie przykleiło i że mi się nie rozwali przy otwieraniu. No i chwila prawdy. Zobaczymy, jak nasz tort się prezentuje. O! No i co? Jest naprawdę pięknie. I teraz na wierzch pozostała część kremu. O, widzicie? Chwila w lodówce i już się ładnie ściął. Jednak muszę się śpieszyć, bo przy tej lampie jak się nagrywa, to jest ciepło. I boki zostawiamy takie gołe, nieobrobione. Jeżeli chcecie, możecie je przeciągnąć masą, możecie kombinować, obłożyć właśnie tort jakimiś wafelkami, rurkami, pokombinować, ale ja Wam pokazuję taki przepis, jak to zrobić, żeby się nie narobić, a żeby efekt był naprawdę wow i piękny. I znowu do lodówki, a resztę można zjeść. Dobrze, i teraz tort się musi porządnie schłodzić i przechodzimy do, słuchajcie, tematu dekoracji i wykończenia tortu. Ja zawsze robię na tort polewę, którą Wam zaraz pokażę, jak się wykonuje. No a na polewę idą wszystkie dekoracje. Dekoracji do kosztu tortu nie podliczałam, dlatego że może ich wcale nie być. Bardzo efektownym zdobieniem tortu są wszelkiego rodzaju toppery. Toppery możecie zamówić sobie albo na Allegro i to są na przykład przepiękne napisy, czy 100 lat, czy cyfra, ile, wiecie, ile ktoś kończy lat. Na patyczku wbijacie w tort. Wygląda to pięknie. Możecie wykorzystać dwa patyczki do szaszłyków, czy takie, wiecie, rurki do napojów, wbić w tort, przywiązać na górze sznureczek i zrobić na przykład takie małe, kolorowe z papieru trójkąciki w formie takiej jakby girlandy, która jest na torcie, jeszcze z napisem 100 lat na przykład. Macie za free super dekoracje. Ja do dekoracji bardzo lubię wykorzystywać beziki. Robiłam teraz beziki na imprezę i też je wykorzystam do tortu. Małe beziki.
Ja robię z 4 białka, 200 gramów cukru, białka miksuję na sztywno, stopniowo dodaję cukier i później w 100 stopniach z termoobiegiem suszę przez około godzinę do półtorej. I macie beziki, które rozkładacie na torcie, na tej polewie. Wygląda to przepięknie. Wszelkiego rodzaju posypki też do kupienia za kilka złotych na Allegro i też posypane. Świetnie to wygląda. Ja teraz na przykład kupiłam też na Allegro. Wszystko Wam podlinkuję, jeżeli Was interesuje. Taką, słuchajcie, ozdobę, taką tęczę, którą wbiję w tort. Podejrzewam, że to jest z modeliny zrobione, z takimi uchwytami, ale to jest o tyle fajne, że o to chyba tak. No, że macie już tutaj te uchwyty, ale myślę, że też co bardziej sprytne osoby plastyczno-manualnie mogą wykonać taką ozdobę z modeliny same, jeżeli macie ochotę. A jeżeli chodzi o wszystkie torty dla dzieci z postaciami z bajek i kreskówek, na moim torcie <clears throat> oprócz tęczy i bezików będzie również Pepa. I na przykład, jeżeli macie właśnie zamówienie na tort z Pepą, czy z Psim Patrolem, czy z czymkolwiek z bajek, to albo możecie się wybrać do cukierni, czy właśnie na Allegro, poszukać gotowych figurek z masy cukrowej i po prostu sobie, wiecie, cały tort zrobić samemu, a taką dekorację kupić. Możecie kupić opłatek z takim nadrukiem. Już wtedy pomijacie polewę, kładziecie bezpośrednio na torcie, na takim etapie, jakim my już teraz go zrobiliśmy i macie przepiękny tort. Albo co robię ja, <laughs> żeby nie generować kosztów znowu na tak naprawdę jedną chwilę, to słuchajcie, wykorzystuję zabawki dzieci. Czyli dzisiaj po prostu stanie umyta, wyczyszczona, odkażona figurka Pepy na torcie. Kiedyś Stasiowi robiłam tort statek piracki, to stanął ludzik Lego, któremu dorobiłam czapkę i przepaskę na oko, żeby wyglądał jak pirat i można też w ten sposób. Więc to jeżeli chodzi o dekorację we własnym zakresie, ale ja Wam właśnie polecam beziki, pięknie wyglądają też na torcie ciastka Oreo, wszelkiego rodzaju czekoladki, batoniki, możecie po prostu kupić czyjeś ulubione słodycze i poukładać na torcie. Będzie super, będzie na pewno efekt wow. Słuchajcie, ponownie nasz tort schłodzony i polewa. Na mocno schłodzony tort dajemy polewę. <clears throat> Zaczynamy od brzegów, bo ona nam zaraz tutaj będzie ładnie z tych brzegów spływać.
Jak ją tutaj tak nakierujemy troszkę. To jest polewa, gdzie mamy 100 gramów, 100 ml śmietanki 30 i tabliczka gorzkiej deserowej czekolady. I to sprawi, że będziecie mieli polewę, która będzie na torcie przepięknie wyglądać, przepięknie smakować, która Wam na tym torcie ładnie zastygnie, ale nie tak jak, słuchajcie, zwykła czekolada, że później się będzie kroiła na, wiecie, jak skorupka, tylko no to będzie jednak polewa, czyli nie utrudni krojenia, nie będzie sztywna i twarda jak zwykła czekolada, a dopełni nam smak tutaj całego tortu, bo jest przepysznie, przepysznie czekoladowa i robi całą robotę i również wzmacnia ten efekt wow. Tutaj trzeba z tym pracować szybko, chyba nawet zrobiłam dzisiaj odrobinę za gęstą, ale to nic. Lepsza zawsze odrobinę za gęsta niż za rzadka, która Wam nie zastygnie, prawda? No i kochani, bo ja uważam, że jest pięknie. Teraz tak, zawsze sobie dekoracje, które szykuję, szykuję od razu. Później na noc, bo tort jest na jutro, można je wyciągnąć, ale zawsze już mam miejsce na nie zaplanowane, tak samo na świeczki. Tam jeszcze zostało parę tych serduszek, to jeszcze dodamy trochę tych serduszek. One też tak efektownie wyglądają, a w końcu to jest tort dla mojej córeczki, więc różowe serduszka. Czemu nie? Że mam, normalnie od takich małych elementów zaczynam na końcu, ale że mam ich mało, to chcę mieć pod kontrolą, gdzie one będą, więc daję je już teraz. Musimy zaplanować miejsce dla Pepy, to powiedzmy, że Pepa sobie będzie tutaj stała przy tęczy. Może nawet tak. Tylko mi się nie przewracaj, Pepo. Ona ma ruchome nogi, cholera. Dobra. I parę bezików, bo to zawsze ładnie wygląda.
Słuchajcie, tort z Pepą gotowy. Wydaje mi się, że jest piękny, szybki. Tak naprawdę, bo jeżeli sobie rozłożycie pracę na kilka dni, czy właśnie jeden dzień biszkopt, później tam gdzieś w ciągu dnia przygotowanie masy owocowej i śmietany, a wieczorem złożenie tortu, to nie robi się wcale tego bardzo długo, wygląda pięknie, dużo nie wydacie, a zaufajcie mi, że połączenie przepysznego, tradycyjnego, pysznego biszkoptu, dobrze nasączonego z owocami i z cudownym kremem na bazie bitej śmietany i mascarpone zachwyci wszystkich i będą właśnie wszyscy pytali, skąd macie taki piękny tort. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że skorzystacie z moich rad, bo specjalnie jeszcze ten film dzisiaj bardzo późno nagrywam w czasie robienia tortu, bo obiecałam, bo wiem, że kilka z Was ma w najbliższym czasie imprezy, więc jeżeli zrobicie tort z moimi wskazówkami, to oznaczajcie mnie na Instagramie, chcę je koniecznie zobaczyć. A ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!